W ostatnią niedzielę października w liturgii świętujemy uroczystość rocznicy poświęcenia własnego kościoła. Dzień ten jest nie tylko okazją do refleksji nad przeszłością naszych świątyń, naszej świątyni, ale także do dziękczynienia za miłość i troskę, jaką Bóg okazywał na każdym etapie budowy, a później wzrastania naszej wspólnoty. Dziękczynienia za Jego obecność w każdej modlitwie, która została tu wypowiedziana. Dziękczynienia za ludzi, którzy ten Kościół uczynili miejscem spotkania z Bogiem. Msza święta z intencji pani Krystyny Deja ofiarowana jest za zbawienie świętej pamięci Leona Franciszka Deja oraz Rozalii i Władysława Kantaków. Pozdrowić, a zwłaszcza pana Jerzego Erdmana, który prowadzi transmisję internetową tej mszy świętej ze sponsoringu firmy Tatmar państwa Marii i Tadeusza Kiedrowiczów. Pozwólcie, że przeczytam parę informacji.
Z książki wydanej już dosyć dawno temu, bo w 1979 roku w ramach katalogu zabytków sztuki w Polsce. Jest to tom 11, dawne województwo bydgoskie, a dokładnie Chojnice, Czerski, okolice. I tu znajdujemy następujące podstawowe informacje odnośnie naszej świątyni. Pod hasłem Nieżychowice, nie wiedzieć czemu przez RZ napisane. Kaplica pod wezwaniem Świętej Trójcy. Parafia erygowana w XIII wieku, a więc kiedyś była tu parafia. Od 1617 roku filia Chojnic, a więc dosyć długo, XIII wiek. XIII wiek to znaczy 1400 i coś tam, więc można zakładać, że nawet około 200 lat istniała tamta parafia. Pierwotny kościół usytuowany w pośrodku wsi. Gdzie był ten środek wsi, tego też nie wiemy, bo mówimy o czasach zamierzchłych. Na pewno nie to, co dzisiaj traktujemy jako centrum, gdzie są bloki, bo te bloki są przecież zupełnie nowe. Ostatni był budowany równocześnie z plebanią, ostatni nowy blok. Obecna kaplica wzniesiona na nowym miejscu przed 1581 rokiem z polecenia biskupa Stanisława Karnkowskiego, przebudowana w początkach wieku XIX przez Wolszlegerów, właścicieli majątku. W tradycji gotyckiej, taki bardzo skromny ten gotyk, oczywiście to chodzi tu o tę tylko część, nie tam gdzie wy jesteście, tylko tę pierwotną kaplicę. Więc w tradycji gotyckiej zniekształcona przez przebudowę, orientowana, tak jak mówiłem przed tygodniem, to znaczy, że ołtarz skierowany jest w kierunku wschodnim, murowana z cegły na podmurowaniu kamiennym, otynkowana. Dalej już są informacje dotyczące tutaj szczegółów wnętrza. Oczywiście jeszcze raz musimy to mieć na uwadze, że chodzi tylko o tę pierwotną część tejże świątyni. I w tej pierwotnej części do 1984 roku ta świątynia, właściwie ja dzisiaj sobie nie potrafię wyobrazić, nawet mimo że wielu nie chodzi do kościoła, ale wyobraźcie sobie, że wszyscy się musimy tu zmieścić. Tu gdzie są ministranci i ja. No byłoby to dosyć trudne. W każdym razie W roku 1984, 2 września, to akurat doskonale pamiętam, ówczesny biskup chełmiński Marian Przykucki dokonał poświęcenia dobudowanej pod kierownictwem świętej pamięci księdza kanonika Romana Lewandowskiego dobudowanej części, łącznie z chórem. Wielokrotnie to wspominałem i tak czasami opowiadam, bo tak oczyma pamięci i wyobraźni to ja to prawie jak żywo widzę. Ten dzień to była niedziela, był odpust, przełożony trochę odpust ścięcia świętego Jana Chrzciciela w Chojnicach. I przy tej okazji niejako, jak to się mówi, no właśnie przy okazji, tam był odpust, suma odpustowa, tutaj też msza święta i poświęcenie dobudowanej części kościoła. 2 września 1984 roku. Ja byłem 2 miesiące na parafii w Chojnicach. Tam siedziałem w rogu, tam za moimi plecami. Wspominam to często, bo to trochę Pan Bóg sobie, nie wiem jak to powiedzieć, zażartował ze mnie, bo ja siedziałem taki trochę, no może znudzony, to nie wiem, czy jest właściwe słowo, ale w każdym razie tak trochę poza tym wydarzeniem, bo to wiadomo, biskup i odpust tam w Chojnicach, więc to się skumulowało i tak sobie myślałem, że mają tutaj mieszkańcy piękną uroczystość, że powiększyli sobie kościół, no ale z drugiej strony ja za 3-4 lata pójdę dalej i właściwie tak, prawdę powiedziawszy, no aż tak bardzo to mnie nie dotyczy. Tak sobie wtedy myślałem. A Pan Bóg zażartował sobie ze mnie, bo prawie 42 lata później, no właśnie, któż to mógł wtedy, nie miałem absolutne prawo tak myśleć, że tu nie będę, bo skąd? Tymczasem po 5 latach biskup spełnił obietnicę, ponieważ mieszkańcy pytali, prosili, czy nie byłaby możliwość utworzenia odrębnej parafii, oddzielenia od Chojnic. No i po 5 latach, w 89 roku to się stało. No i jak pamiętacie, no nie wszyscy pewnie, ale wielu, większość z was, czy wielu z was, podjąłem się tego zadania. Oczywiście przez te 5 lat, które minęły od poświęcenia, Dobudowanej części. Tutaj katechizowałem, tu były pierwsze komunie, tak już trochę niektórych tutaj z Was znałem. Przyznam szczerze, że potem się przeraziłem, jak sobie uświadomiłem, jaki obowiązek wziąłem sobie na głowę. No ale człowiek był młody, do odważnych świat należy. Myślałem sobie, będę na swoim, będę miał swoją parafię. Mała, bo mała, dwa kościoły, ale zawsze nie ma to jak na swoim. No i jakoś to, jak pamiętacie, wielu z Was przynajmniej, powoli, powoli, powoli żeśmy tu zaczęli dalej pracować. Mógłbym w tej chwili, no nie wiem, no, z godzinę może, no, może nie, ale bardzo długo wymieniać to, co się tutaj udało zrobić. Bo pamiętacie, to był kościół filialny, czyli ksiądz przyjeżdża z taką walizką jeszcze starego typu, nie wiem, czy jeszcze tak chyba takich walizek już nie ma. Wiecie, taka prostokątna, taka, ja wiem jak to powiedzieć, z tektury chyba, czy nie, z grubego papieru. No i tam w tej walizce były całe <clears throat> wszystkie paramenty <clears throat> potrzebne do odprawiania mszy, a po mszy ksiądz pakował i jechał dalej. O 8:30 była msza w Moszczenicy, o 9:30 w Nieżychowicach pan Śniegocki, taki taksówkarz, nas zawsze woził. O 8:00 już stał pod plebanią w Chojnicach i czekał na księdza. No więc tutaj właściwie bardzo wielu rzeczy brakowało. Owszem, był ten powiększony kościół, ale mnóstwo, nie wiem czy pamiętacie tą zakrystię, tak zwaną zakrystię, czyli za szafą tam tej strony. Jedna z pierwszych rzeczy, którą trzeba było ufundować, a tych rzeczy było całe mnóstwo, była monstrancja, państwo malinowscy, seniorzy. Poprosiłem ich o fundację i zafundowali tę monstrancję. Tabernakulum, to już jest też teraz inne, już jest no, tak zmienione. Stacje Drogi Krzyżowej, to tak jak gdyby na dobry początek, ale też no mnóstwo, mnóstwo rzeczy naprawdę moglibyśmy tutaj wymieniać. Ja nieraz tak sobie myślę, będąc ja też w ciągu dnia, kiedy tu nikogo nie ma, jestem w kościele I tak sobie nieraz myślę, że przez te lata udało się naprawdę wiele zrobić. Jak powiedziałem, no można by teraz wymieniać po kolei, ale choćby tylko takie najważniejsze, jak na przykład posadzka na podłodze, czy ławki, konfesjonały. Oczywiście wieża i z zakrystią i dzwonami. A na końcu najnowszy taki piękny, wspaniały nabytek, też fundowany, to chrzcielnica, która tutaj stoi z przodu i razem z paschałem raduje nasze oczy. To wszystko oczywiście zasługa też wasza, jakkolwiek nie tylko parafian, bo pamiętać musimy o też pomocy zewnętrznej. Zawsze wspominam też jednostkę wojskową i pana pułkownika, dowódcę, pana Antoniego i wielu, wielu, wielu ludzi, którzy w różny sposób pomagali. Kiedyśmy zaczynali, to akurat był czas transformacji ustrojowej. Odchodziła komuna, a zaczynała się Trzecia Rzeczpospolita. Ale no, wcześniej nie można było niczego normalnie kupić. W Polsce za komunistów, pamiętacie, to się nie kupowało, tylko załatwiało. To tak dosłownie było. A potem już można było kupić, tylko nagle ceny wystrzeliły w górę i trzeba było trochę mieć, no nawet więcej niż trochę pieniędzy, żeby dalej to kontynuować. To takie wspominki, ja nie będę was zanudzał, zamęczał, bo no, prawdę rzekłszy, kto jak kto, ale ja najbardziej to wszystko <laughs> pamiętam. Także i tę sytuację, kiedy stałem przy taśmociągu i gdzieś się zagapiłem i <clears throat> cegła mi na stopę spadła, no i przez 2 tygodnie musiałem mieć nogę w Egipcie, czyli w gipsie. Takie tam różne historie i wspomnienia. Dziękujemy Panu Bogu za ten kościół. W 2002 został jeszcze raz powiększony. I oczywiście myślę, że mam nadzieję głęboką, jest on naszą radością.
Obok szkoły chyba na pewno najważniejszym miejscem w naszej przestrzeni publicznej to jest nasz Kościół, związane są też z nim nasze różne wydarzenia. Tu się modlimy na co dzień, tutaj przeżywamy różne uroczystości, także i te rodzinne, osobiste, sakramenty, pożegnania naszych zmarłych. Krótko mówiąc, to jest nasza świątynia. Zawsze będę powtarzał z całą świadomością, że jest najpiękniejsza, bo jest nasza. Choć oczywiście czasem sobie myślę, jakby postawić nasz Kościół na środku Bazyliki Świętego Piotra na Watykanie, to prawie nie byłoby go widać. Znikłby pan w tej olbrzymiej świątyni, największej świątyni chrześcijańskiej. Ale to jest nasz Kościół. Miejsce nam, naszemu sercu drogie i bliskie. I z wdzięcznością dzisiaj i Panu Bogu, i ludziom o tym mówimy, że mamy ten Kościół, że Pan Bóg pozwolił nam dokonywać i w dalszym ciągu jeszcze są plany na następne inwestycje i to już wkrótce, więc również za wielu, wielu ludzi, którzy tutaj pomagali, okazali wiele pomocy i serca. To jest ten wymiar materialny, widzialny. Mam nadzieję, że zgodzicie się ze mną, iż wieża naszego kościoła nadała zupełnie nowy charakter krajobrazowi naszej miejscowości, bo jak się jedzie od Chojnic czy od Moszczenicy, to już z daleka, a nawet z obwodnicy jednej i drugiej zresztą, widać wieżę kościoła, naszego kościoła, że no, dzięki temu krajobraz, widok Nieżychowic zdecydowanie zyskał, bo ta wieża jak gdyby się wyróżnia w całej zabudowie. Ale moi kochani, ciesząc się z tej świątyni, myślimy także i pewnie z jeszcze większą, a może nawet nieporównanie większą troską o świątyni duchowej. Bo prawdę rzeczy, zbudować budynek czy kościół, to oczywiście wymaga to wysiłku, poświęcenia, nakładów, ale nie jest to aż takie trudne, jakby się może mogło wydawać. Zbudować coś To nie jest aż taka trudność. Łatwiej postawić dom, niż zachować zgodę, miłość w rodzinie, która w nim mieszka. To tak dla przykładu. Łatwiej zbudować kościół, niż utrzymać wspólnotę wiary, która ten kościół tworzy. Bo jak doskonale rozumiemy, kościół jako budynek traci właściwie rację swego bytu, kiedy nie ma w nim ludzi. Kiedy nie ma w nim wierzących i modlących się ludzi. I to jest, zdaje się, a nawet na pewno największa troska, zwłaszcza we współczesnych czasach, we współczesnej Polsce, gdzie ta dechrystianizacja może pełzająca, ale jednak postępuje, gdzie wielu, nie tylko młodych, bo tak trochę to jest chyba krzywdzące, że tylko młodych winimy, czy oskarżamy, czy widzimy, że ich nie ma. Nie tylko młodych. Wielu, wielu także starszych i niekiedy i sędziwych. Tak zwana pandemia dawno się już skończyła, a u nich jeszcze ciągle trwa. Jak przestali, tak ich nie ma. Więc mówić, że tylko młodzi, to jest to pewne uproszczenie. I to jest wielka troska, znacznie większa niż, bo tutaj dbać o Kościół, sprzątać go, robić remonty, to nie jest mimo wszystko jakieś specjalnie trudne zadanie. Natomiast właśnie ta nieustanna budowa i podtrzymywanie tego Kościoła w wymiarze duchowym. Pan Jezus mówi dzisiaj w Ewangelii, że moce piekielne Kościoła nie zwyciężą. To jest dzieło Boga, tak, oczywiście Jezus założył Kościół, ale nie możemy wszystko zostawiać Jezusowi. Oprócz modlitwy także i nasza troska. I to, zdaje się, jest chyba najważniejszym jakimś wnioskiem, myślą tej dzisiejszej liturgicznej rocznicy poświęcenia naszego i wielu innych kościołów, które nie znają swojej dokładnego dnia. Ja powiedziałem, że 2 września, owszem, 1984, a to już była dobudowana, natomiast jeżeli mówimy o tym kościele, to przede wszystkim musimy odnosić się do tej pierwotnej części, a tutaj już nie mamy żadnych informacji na temat dokładnej daty poświęcenia. Dziękujmy Panu Bogu, dziękujmy ludziom, dziękujmy sobie i módlmy się i czyńmy wszystko, aby wzrastała też ta najważniejsza wspólnota, Kościół, który jest w naszych sercach, Kościół, który bierze się z naszej wiary i modlitwy.
Dziś różaniec o godzinie 15. Bardzo serdecznie zapraszam. W Moszczenicy odmawialiśmy różaniec w niedzielę, a więc także i dzisiaj w łączności ze mszą świętą. Dzisiaj druhowie z OSP Doręgowice poproszą w Nieżychowicach o pomoc finansową na zakup sprzętu. Bardzo proszę, przyjmijmy ich życzliwie. W tygodniu msza święta o 17:30, po niej różaniec. Natomiast w środę w Nieżychowicach różaniec, sam tylko różaniec z Komunią Świętą o godzinie 18:00. Wcześniej bowiem w Moszczenicy o 16:30 różaniec tamtejszej róży i msza święta. W sobotę uroczystość Wszystkich Świętych. Msze święte o 8 i 11 z procesją na cmentarz parafialny. W Moszczenicy msza święta z procesją na cmentarzu o 14:30. Okazja do spowiedzi świętej w Nieżychowicach w piątek od godziny 17. Za tydzień wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, tak zwany Dzień Zaduszny, porządek jak w każdą niedzielę. <clears throat> Zostało jeszcze trochę, 4 zdaje się, zgrzewki zniczy hospicyjnych. Bardzo serdecznie proszę, dochód ze sprzedaży zostanie przeznaczony na potrzeby hospicjum stacjonarnego Aniołowo. Oczekiwana ofiara za znicz to 10 zł. Mam nadzieję, że się, jak to potocznie się mówi, rozejdą. Niemniej bardzo serdecznie proszę, a jeżeli będzie trzeba, to jeszcze będę prosił, żeby chociaż po jednym jeszcze zabrać, tak, żeby to te 200 sztuk po tyle. Ja wziąłem jedną zgrzewkę, może ewentualnie będzie taka konieczność wziąć jeszcze jedną, no ale chyba nie w tym rzecz, żeby tylko proboszcz brał. Więc bardzo serdecznie proszę. Ja wiem, zresztą wy też to rozumiecie, no, są znacznie tańsze znicze w marketach, no ale tutaj chodzi po prostu o tę właśnie pomoc dla hospicjum. Kandydatów do bierzmowania oburoczników proszę w czwartek na godzinę 15 o sprzątanie grobu przy kościele. Chodzi dokładnie o wygrabienie liści. Ponadto od tych osób 3 złote, przepraszam, 3 złote od osoby na znicze hospicyjne, 2 będą od was, 1 ode mnie. Zapalimy po sprzątaniu, zapalimy na tym miejscu pamięci osób spoczywających przy kościele i odmówimy modlitwę. Składamy wypominki, wystarczy dyspozycja przepisania.
We wtorek przypadnie święto świętych apostołów Szymona, Judy i Tadeusza. Intencje mszalne jeszcze na koniec. Jutro w intencji Tadeusza z okazji urodzin i imienin. We wtorek za zbawienie Jadwigi Jączkowskiej, 15. rocznica śmierci, intencja córki Lucyny z rodziną. W środę w Moszczenicy za parafian. W czwartek dziękczynna firmy Tadmar. W piątek w intencji róż różańcowych i za zmarłych przodków intencja pani Grażyny. W uroczystość Wszystkich Świętych rano za zbawienie Tadeusza 78. urodziny oraz w intencji Barbary 75. urodziny, intencja rodziny. O 11 z intencji państwa Danuty i Krzysztofa Lemańczyków za zbawienie Stanisławy Zygmunta Bożych, Salomei Ewy Lemańczyk, Stanisławy Kazimierza Gąseckich, zmarłych z rodziny Bożych i Lemańczyk. Natomiast w niedzielę, w dniu wspomnienia wszystkich wiernych zmarłych, rano w pewnej intencji, intencja pani Grażyny, o 11 za zbawienie Anny Henryka Grzegórskich, Genowefy Józefa Kobus, intencja państwa Anny i Andrzeja Kobus. Bóg zapłać wszystkim za wspólną modlitwę, Bóg zapłać panu Jerzemu za transmisję. I raz jeszcze gorąco i serdecznie zapraszam dzisiaj różaniec o godzinie 15. Pamiętajmy też o zniczach i o wypominkach, bardzo Was proszę.